T V G dziewięć jakiś czas temu z zainteresowaniem, ale z, też z pewnym sceptycyzmem oglądałem filmy pana doktora Piotra Beina na temat y, zagrożeń związanych ze szczepionkami na świńską i ptasią grypę. Y, traktowałem to sceptycznie, ponieważ chociaż wiedziałem o tym, że media kłamią i ma- manipulują,
Jest koniec września. Światowa Organizacja Zdrowia nadal nie odwołała szóstego stopnia zagrożenia pandemią, mimo że wciąż nie odczuwa się ataku wirusa tak zwanej świńskiej grypy.
że politycy manipulują, kłamią, ale nie myślałem, że
W Szwajcarii wjeżdżamy za Feldkirchen zaraz.
to jest posunięte do tego stopnia.
Wraz z Piotrem Beinem postanowiliśmy odbyć dłuższą podróż do Austrii i Szwajcarii. Głównym celem było spotkanie z Jane Burgermeister, choć po drodze trafiły się małe niespodzianki.
Jesteśmy w miejscowości Engelberg w Szwajcarii, miejscowość słynna z mistrzostw w skokach narciarskich. To miejsce tutaj nazywa się Koniec Świata. Według naszych teoretyków spiskowych pandemia jest pewnym etapem końca świata. Ma zginąć.
No właśnie, yy, okazało się, że doktor Piotr Bein miał rację. Nie było żadnej ptasiej ani świńskiej grypy. Nie było zagrożenia pandemią, nawet epidemią. Czyli pan Piotr Bein miał rację. No gratulacje też dla pani minister zdrowia Ewy Kopacz. Mówię to z pełną świadomością, chociaż nie lubię jej opcji politycznej, ale no dobrze, że posłuchała mądrych ludzi i nie szczepiła ludzi na siłę. A dla pana Piotra Beina gratulacje.